Dobra, czwórka. <laughs> Ja pierdzielę! Co on robi? Co ona tu ma? Co ona tu ma? No, siemanko, szanowanko, z tej strony Domi and welcome to doodieman Voodoo. Moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj w parę, jedną, może dwie, może trzy, nie wiem, dziwnych gierek na internecie i zaczynamy od doodieman, czyli gościu, który ma laleczkę voodoo, robi na nią kupkę i mamy różne animacje robienia kupy na voodoo. Moi drodzy, znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał takie gierki, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag kupka. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Bastek Junior, Filip oraz Gabrysia za te trzy piękne fanarty, bądź też memy. Pozdrawiam! No a teraz lecimy z tym, bebe!
Juniorku Kupsztarku, ty lubisz chyba takie tematy, bo cały czas siedzisz na kibelku lol.
Dobrze, moi drodzy, type victim's name here, czyli musimy wpisać, jak ta laleczka voodoo się nazywa. I ja napiszę, moi drodzy, Ostry. Click here to enter. Dobra, moi drodzy, co się teraz dzieje? This is you, Ostry. To jesteś ty, Ostry. Moi drodzy, mamy po prawej stronie 12, 11 w sumie cyferek i wydaje mi się, że ja, patrzcie, mogę... Co on robi? O co chodzi? O co z nim chodzi?
Doodieman! Doodieman!
O co? <laughs> O co chodzi z tym gościem? Moi drodzy, mamy 11 animacji. Jeden. Ale walnął kupsztala na niego. I co dalej? I on się cieszy. I to już jest koniec animacji, czy co się teraz dzieje? Wydaje mi się, że jak ja kliknę jeden... Aha, dobra, to to znika i on znowu robi salto, robi kupę na tego gościa i kupa wtedy tutaj leży. Przepraszam cię, Ostry, ale ja bym tak nie zrobił. Tylko to robi doodieman. Doodieman! A co się stanie, jak ja na przykład kliknę jego stopę? A to on robi tak samo. Dobra, moi drodzy, klikamy numer 2. Salto mortadele zrobił. Ja nie mogę, ty. Dostał prosto headshota. Ostry lubi grać w CS-a. Nie wiem, czy jeszcze gra, czy już nie. W każdym razie dostał headshota. To super. Moi drodzy, mamy animację numer 3. Uwaga, to może być jakieś ohydne. Ja w ogóle nie mam żadnego pojęcia, o co chodzi, nie? Z tym typem. Aha, i on tak...
A możemy więcej razy... A nie możemy więcej razy puścić... On może tylko pierdzieć, tak? A tu? A to on się wtedy rzuca. A tu? <laughs> Dobra, czwórka! On zrobił taką wielką kupę? Jak to mu wychodzi z tyłeczka, ty? To jest niemożliwe, że on taką kupę walnął. 5. Jak ja już jestem przy numerze 4 i to już jest, w ogóle to ma 14 tysięcy łapek w górę i 1100 w dół. Jesteśmy przy numerze 4. Jak to już jest takie mocne, to ja jestem ciekawy, co będzie przy numerze 5. Nie mam żadnego pojęcia. Dobrze, moi drodzy, ja klikam numer 5 i uwaga. Ja nie mam pytań, nie? 5. Ja nie mogę, ty, pa tego. Przepraszam cię, Ostry, nie? Ja naprawdę nie wiem, o co chodzi w tej gierce. Mogę to wykasować? Mogę. Ostry będzie. To było chyba 5, nie? Moi drodzy, mam jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6 przed sobą. Numer 6, nie? Ja nie mam pytań. Kto tą gierkę stworzył, to nie mam żadnego pojęcia. Typek wystawia tyłeczek i robi główką. To już jest numer 6. O.
Lubię polską cebulę,
To super. Od Zafirek. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział, być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Numer 7, moi drodzy. Jaką on ma minę w ogóle, ty? Przecież ja za ten film dostanę żółtego dolara na bank. Na milion procent, nie? Numer 8. On to ma tutaj pod głową. Numer 8. Numer 9.
Trampolina. Otwiera wrota. Kurwa, ma minę znowu. To było numer 9, nie? Dobra, numer 10. 4 razy headshot. Moi drodzy, mamy... W co wy mi każecie grać? To jest wasza propozycja, żebym w to zagrał. Ostatni, numer 11 będzie chyba mocny, tak mi się wydaje. Ty, ja. To jest kompilacja wszystkiego. To jest kompilacja wszystkiego! Montażysta tutaj znowu pewnie będzie copyright muzyczki, więc trzeba ją wyciszyć, ale muzyczka jest po prostu jak w Star Warsach, nie? Ja, raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Ja pierdzielę! Co on robi? Click here to enter a new name. Nie mam ochoty. Ty, doodieman Voodoo 2. Zagraj teraz. Naprawdę jest ten? Druga wersja tej gry, czy o co teraz chodzi? Poopyman Voodoo. Play. Ale to może będą jakieś podróby chyba, co? Bo doodieman to wiadomo, że jest oryginał, a tu już się typek nazywa Poopyman. Więc to już jest jakaś podróba. No dobra, touch to start. Ale to już nie jest tak samo śmieszne, jak to powinno być śmieszne, z tego co mi się wydaje. Dwa. No dobra, no to już... 3. 4. 5. Wyłącz tą muzykę. Dobra, on helikopterem przyleciał. Montażysta, musisz włączyć znowu tą muzykę, bo mogą być copyrighty, wiesz, o co chodzi, nie? 6. Poleciał, tutaj znowu przyleci do niego. To już znamy. 7. Tutaj do niego strzelę, no to też już znamy. To jest bardziej taka realistyczna grafika, muszę wam powiedzieć. 8. Trampolina.
9. Parasol. Czyli tutaj też są takie, które sobie twórca tej podróby sam wymyślił. 10. Ja jestem ciekawy, czy będzie 11. Wydaje mi się, że nie. On przyjechał ciężarówką. Całą ciężarówką kupy przyjechał. I mamy jeszcze gwiazdka. On się zamienił w Super Saiyana, ty, nie? On Kamehameha teraz walnie, wiedziałem. Brawo. Fajny Pupiman, naprawdę fajny. Moi drodzy, wszedłem na stronę, która nie ma żadnego... Nose Hospital. I widzę, że już będziemy musieli tutaj chyba operować nosek, nie? Start. Co ona ma za gluty w nosie? Okej, muszę to wziąć. Tego gluta, to jest w ogóle chyba jakiś kurczak z tego, co mi się wydaje. Teraz, moi drodzy, używamy tego do odsysania. Wyciągaj to. Jest git, jest fajnie. Później tu musimy to wsadzić, przepłukać nosek z drugiej strony. I musimy im wsadzić teraz tutaj rurkę, z tego co mi się wydaje, żeby udrążyć jeszcze chyba rury. Coś tu musimy przetoczyć, tak czy nie? Czy ja to dobrze robię? Dobrze zrobiłem chyba, nie? Dobra. Przetoczyliśmy. Coś tu teraz... O, i nosek już jest dobry. I robimy zdjęcie, że już masz fajne, nie? Before, after! No widzicie, nawet jest before, after! Moi drodzy, klikamy next i... Doodieman! Dobra, jak sami widzicie, moi drodzy, musimy chyba użyć teraz tego. Przekuwamy tu. Dobra, wciskamy. Oh my god, aż ona się popłakała chyba, nie? Bo to jest, jak to się mówi? To jest jak... Okej. Musimy to tutaj przeciąć. Musimy założyć opatrunek. Dobra, wycieramy. Wycieramy, jest fajnie, pięknie. Wyciągamy teraz ten syf. Czekaj, daj mi ten syf. Dobra. Tu. Spryskamy. Znowu jedziemy szmatką, nie? Dobra, jedziemy. O, już jest oczko naprawione. Już powinno być git. W ogóle make-up jej zszedł, nie? Co się dzieje z jej okiem? Next. Ona już może otworzyć. Czyli teraz robimy spryku, spryku. Dobra, już się robi pomalutku białe i my robimy zdjęcie. No proszę państwa, zobaczcie, jak to było przedtem, a jak to jest teraz, nie? Cleaning completed. Ciśniemy dalej. Ten gościu tutaj coś przyszedł, w ogóle nie wiadomo, o co chodzi z jego ustami. Ale musimy to tutaj spryskać, następnie to bierzemy. I co dalej? No muszę to wziąć i co? Tu? Dobra, tu muszę, tu zakrywamy. To się coś tam robi dziwnego. O Jezus, co to jest coś?
Co to jest? Odkurzacz? Dobra, odkurzamy te syfy. Zabieramy teraz to. I teraz tak, podchodzimy tu, bierzemy pierwszego syfa, nie? To są jakieś robaki chyba, patrz. To są normalnie robaki. Teraz tu, to są wirusy, ty. Dobra, bierzemy teraz kolejny. To już jest dzień trzeci, nie? Mojej kliniki. I co? Smarujemy jego nos jakimś dziwnym czymś. Okej. Co się dzieje? Aha, odrywamy. Dobra, i jego nos już jest w porządku chyba, nie? Tylko ja nie umiem tego wyrwać do końca. Next, moi drodzy, teraz mamy coś z ustami nie tak. To są jakieś dziwne rzeczy. Co to jest? Aha, bo on tutaj coś już miał. On już kiedyś był u nas na operacji, ale my teraz musimy coś z jego ust ściągać. Dobra, cyk. I teraz tu, nie? Patego. Dobra, jest okej. I co teraz muszę zrobić? Wacikiem musimy powycierać. Tu, tu, tu i tu. I powinno być git, dobra. O, już gotowe? Patrz, jak on wcześniej wyglądał. To jest aż niemożliwe.
Czemu ja pracuję u tego obesrołka?
Chodzi ci o mnie? Od Jasiu! Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział, być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Dobra, moi drodzy, mamy kolejną pacjentkę. Znowu coś z okiem jest nie tak. Ona chyba za... Oh my god. Dobra, mamy to. Oczko, next. I co, ona tutaj jest pobita, czy co? Czy ona tu jakieś siniaki w ogóle ma, widzisz to? Aha, i ściągamy jej te siniaki i już jest chyba oczko w porządku, nie? Patrz. Patrz, jak było before i after, no zobacz. To jest nie... Patrz. Widzisz? Było tak, jest tak. Co ona ma tutaj za gluty? A, to... Czekaj, bo... Aż mi się odbiło, nie? To była... Ona ma tutaj ropę w ogóle, bo ona kiedyś tu miała kolczyk czy coś, nie? Dobra, wycieramy i to się nie przyjęło. Ona ma dziury. I zaś to muszę wsadzić? Czyli to było... Okej, dobra, coś tu się stało nie teges. Ty wciągam... Mnie ta gra wciąga. Tu. <coughs> I tu. <coughs> Wacik. Wacik. Ona już płacze. I tu wacik. Ona płacze. I co dalej? Wacik. Smarujemy. Smarujemy i smarujemy. I co? Już jest koniec, nie? No git. Widziałeś? A co ona tu jeszcze ma? Co ona tu ma? Co ona tu ma? Czemu ona ma tyle źrenic? Bo to chyba soczewki były. Tak mi się wydaje coś. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z dziwnych gierek podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!